Elektrownie wiatrowe mnożą się jak grzyby po deszczu, jednak wszędzie tam, gdzie są budowane, pojawiają się ich zagorzali przeciwnicy. Argumenty, które najczęściej przywołują, to niszczenie krajobrazu oraz negatywny wpływ urządzeń na środowisko. Budowie kolejnych elektrowni wiatrowych sprzeciwiają się mieszkańcy gminy Błaszki. Jako główny argument podają zbyt bliską odległość wiatraków od zabudowań.
My mamy mieszkać wśród tych turbin i mamy się zgadzać na, na hałasy, na infradźwięki. My prosimy o zachowanie odległości od zabudowań. Y, około dwóch kilometrów. To jest naprawdę wystarczająca odległość, by ludzie nie, nie protestowali.
Jak udało nam się ustalić, w polskim prawie nie ma ściśle określonych wytycznych, które mówiłyby o odległości, jaka powinna oddzielać wiatraki od zabudowań. Każda tego typu inwestycja rozpatrywana jest indywidualnie, a najważniejszym kryterium jest natężenie hałasu powstającego podczas pracy wiatraków.
Co do samej odległości lokalizacji, nie ma dzisiaj w prawodawstwie polskim przepisu, który wskazywałby, że to ma być od do.
Jedną z inwestycji budzących niepokój wśród okolicznych mieszkańców jest ta we wsi Kamienna. Zakłada ona, że już niedługo zostaną tam postawione trzy wiatraki. Inwestor zajmujący się budową elektrowni wiatrowej zobowiązał się do naprawy drogi, która do niej prowadzi. Mieszkańcy zarzucają mu, że nie wywiązał się ze swojej obietnicy.
Od granicy
Droga, którą tutaj widzimy, jest naprawiona tylko do części budowy elektrowni wiatrowej. Dalej oczywiście jest nienaprawiona, no i oczywiście niszczona przez samochody ciężarowe, które tu wywożą ten piasek i to wszystko.
Burmistrz gminy i miasta Błaszki uspokaja, że tuż po zakończeniu budowy wiatraka wszelkie uszkodzenia powstałe podczas eksploatacji drogi mają zostać naprawione.
Do końca czerwca inwestor ma postawić ten jeden z wiatraków, który zlokalizowany jest przy tej drodze i myślę, że okres najpóźniej lipca to będzie czas, kiedy zgodnie z naszym porozumieniem zostanie utwardzona droga.
Mieszkańcy protestujący przeciwko budowie elektrowni wiatrowej twierdzą także, że inwestycja prowadzona jest niezgodnie z prawem.
Jesteśmy zaniepokojeni tym, że te wiatraki powstawają na glebach klasy trzeciej, nawet i może drugiej, a w rozporządzeniu jest, że na glebach klasy trzeciej.
Jeżeli nie spełnione byłyby wymogi dzisiaj polskiego prawa, na pewno żadna z tych wiatrowni by, elektrowni wiatrowych by nie powstała, a przecież już wiemy, że kilkanaście ma pozwolenie na budowę i powstają.
Chociaż budowa wiatraków może nieść za sobą pewne niedogodności, to są one znikome w porównaniu z korzyściami, które taka inwestycja przyniesie.
to jest tu.
Zatem wygląda na to, że ta walka z wiatrakami skończy się podobnie do tej, którą prowadził Don Kichot w powieści Cervantesa.
A, a mój budynek jest tu.